Dlaczego kibice przeżywają sukcesy i porażki zawodników, pomimo tego, że sami siedzą przed telewizorem? Dlaczego potrafimy się wzruszyć, ale też śmiać oglądając film? Dlaczego skuteczne reklamy są bardzo do siebie podobne? Odpowiedzią na to są neurony lustrzane. Okazuje się, że u ludzi, małp naczelnych, a nawet ptaków, oglądanie przedstawiciela własnego gatunku, któremu coś się dzieje, wywołuje te same reakcje w mózgu, jakby to się działo nam. Widząc smutnych ludzi, sam zaczynasz czuć smutek. Widząc ludzi, którzy ma-, są radośni, sam zaczynasz też czuć radość. Co ważne z punktu widzenia reklamy i marketingu, widząc ludzi, którzy odnoszą sukces, zaczynasz czuć, że ten sukces jest twój. Jak to wykorzystać w swoim marketingu? Punkt pierwszy. Pokazuj ludzi, którzy osiągają sukcesy dzięki Twoim produktom lub usługom. Punkt drugi. Pokazuj twarze, pokazuj emocje. To właśnie one uruchamiają neurony lustrzane. Punkt trzeci. Używaj wideo, bo to właśnie wideo obecnie jest najbardziej skutecznym narzędziem, żeby te neurony pobudzić. Bardziej rozbudowany opis tego zjawiska i więcej sprawdzonych patentów znajdziesz na blogu na stronie jakub golebiowski kropka p l.